Hejka, witam Was na moim kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić taką potrawę. To my dziś potrzebujemy na naszą potrawę schab, papryka, por, cebula, pieczarki, ser. Patelnię. Będziemy smażyć na oleju. Olej kokosowy ja będę smażyć schaby. A tu my na oleju smażymy. Cebulkę kroimy. Cebulkę my kroimy tak. I cebulkę będziemy smażyć. Cebulka pokrojona, rzucamy na patelnię. Cebulka nam się smaży, dodajemy sól. Ja pieczarki też już pokroiłam. I pamiętajcie, jak cebulka się podsmaży, dodać troszeczkę cukru. Taką garstkę. I czekamy, żeby cebulka się usmażyła, to dodamy wtedy pieczarki. Cebulka nam się robi już brązowa. Bierzemy cukier troszeczkę, taką małą garść i lekko mieszamy. Teraz możemy dawać pieczarki i ładnie przesmażyć z pieczarkami cebulkę. I chwilkę smażyć. Pieczarki nam się smażą, tymczasem my zrobimy, pokroimy pora. Por my kroimy na takie, jak cebulkę podobnie. I por my damy na końcu i paprykę też, jeszcze tutaj. I paprykę też możemy pokroić od razu. I takim sposobem papryki też kroimy. Jak ładnie pachnie, jak dodajesz ten cukier. Jest niesamowity zapach tej cebulki smażonej z cukrem. I czekamy, żeby pieczarki się usmażyły. Wtedy dodamy por i paprykę czerwoną. Pieczarki nam już dochodzą, my rzucamy teraz por i paprykę.
I na koniec dodamy zielonki. Na uciekająca. Wymieszamy. Dodać jeszcze sól i pieprz. I teraz dodajemy jeszcze zieleninki. I smażymy to z pięć minut. I już mamy to przygotowane. Teraz my będziemy panierować nasze schaby. Najpierw my rzucimy olej kokosowy na patelnię, bo schab ja smażę na oleju kokosowym. Dobra. I teraz już się grzeje patelnia, to robimy. Ja robię tak, sól, pieprz dałam. Teraz robimy w tartej bułce jajko i znowu tartą bułkę. Bardzo lubię robić te schaby z tym daniem. Zobaczycie, jak nam wyjdzie ładnie. Tak, tu mamy przygotowany schabik. Następny. Zanim nam się smaży patelnia, to my sobie tu zrobimy w panierce. Drugi nam już też jest przygotowany. Jajko tylko raz moczymy. No już można wstawiać. To wstawiamy już tego schabu. Nam chyba się zmieści tylko trzy, a ten jeden nam zostanie. Nasze schaby ładnie się smażą. Teraz pokazujemy, co ja tu robię. Wstawiam na schabika takie nadzienie nasze, które usmażyliśmy. Bardzo dużo. Wstawiamy. To wszystko, co spadło, to proszę podnieść. I z powrotem na schabika. No takie piękne, duże. Proszę, czekamy jeszcze ten jeden się usmaży. To mam już czwarty też schabik zrobiony i nakładamy na to serek.
I proszę bardzo, jest tak. I wkładamy do piekarnika. I tak wygląda nasz schab po upieczeniu w piekarniku po piętnastu minutach.